Nie ma drugiej takiej metody w wędkarstwie, która polega na tak wielkiej ilości szczęścia też podczas złowienia ryby. No bo powiedzmy sobie szczerze, że chodzi tutaj o to, żeby tej rybie rzucić pod pysk. No nie ściągniesz ryby, która siedzi tutaj, rzucając 100 metrów w drugą stronę. Zauważacie przewagę wolframu nad ołowiem? Po nowym roku będę się wybierał typowo fiderowo, nie? Chlebki jakieś tam, kombinacje tego typu.
Panie, chleb to do smalcu, a nie na ryby.
Nie ucz ojca dzieci robić, kurwa.
Nie, zajebista zajawka jest na chleb, no.
Jak się poznaliśmy, to jeszcze coś wspominałeś, że zdarzyło ci się pójść na spławik, na grunt
No. Było tak, było.
i że nawet było fajnie.
Nawet na chlebek byłem w tym roku. Raz tylko.
Panie, chleb to do smalcu, kuźwa. Siedzi. Pięknie. Siedzi. Piękny boss. Tu będzie ładnie. Very good. Very good. Witaj na Catch and Relax w kolejnym filmie. Dosyć późno, więc się spieszę. Po pierwsze dlatego, że już jest 15 po drugiej. I tak za półtorej godziny to już będzie ciemnawo. Jestem też umówiony z kumplem. Pisał do mnie, że jest na miejscu. Ja tak w sumie miałem od rana wyjść, bo ile można siedzieć w chacie, obżerać się na święta. Mamy 28 grudnia. No i prawda taka, że trzeba było się ruszyć. Ja miałem już od samego rana wyjść, ale żona musiała śmignąć szybko gdzieś tam. W sumie rano też się nie wybrałem, a ich się tu więcej porobiło, proszę pana. Bo z tym jednym panem się umówiłem, ale tego drugiego pana też kojarzę. Panie Mariuszu, panie Mateuszu, panie Mateuszu, panie Mariuszu.
Witam bardzo serdecznie, siemanko.
Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Nie wiem, czy sobie nie...
Spoko.
Ja nie przedłużam.
Ja dzisiaj tutaj
Zobaczymy, czy uda się, ale dzisiaj będzie ciężko.
czasami biegam. Słucham?
Dzisiaj będzie ciężko, mówisz?
Czy jeden tam na razie siedzi?
Jeden.
A się zastanawiam, czy go nie wypuścić i nie złowić go jeszcze raz.
Możesz go, nie będę nagrywał przez chwilę, go zatnij, tylko wybierz sobie przynętę, jaką chcesz polecić. I na tą przynętę go zacinasz, wpuszczasz go do wody i włączymy w momencie, kiedy będziesz go holował.
To jest znany patent youtuberski.
I tak się robi, tak się promuje produkty, nie przedłużam. Zostawcie łapeczkę do góry. Fajnie wyjść w końcu po 3 dniach takiego siedzenia. Rzeczywiście 24, 25 postanowiłem, że nigdzie nie wyjdę. 26. Wczoraj zamuliłem, ale dzisiaj chociaż na te ostatnie półtorej godziny i może się uda. Trzymajcie kciuki. Łapeczka do góry, subskrypcja, jeśli jesteś nowy. I lecimy 28 to 3 dni i koniec 2024, zacznie się 2025 i nowe możliwości. A tu komu wypadł ten? Kto gardzi? To wasze?
Chyba po wczoraj zostało.
Może być po wczorajszym jeszcze bizon chyba nie zrzucił do torby.
Łe. Jeszcze dzisiaj będzie testowany. Dobrze. Już warto było przyjechać. Trzymajcie się, na razie.
Już jest jeden dzień.
<laughs> A zanim oddam rzut, to może bym się jeszcze zalogował. Byłem tutaj dzień przed świętami. Miałem dwa skubnięcia, ale podejrzewam, że za końcówę przynęty. A mogę sobie tu po prawej?
Ale możesz, nie?
No tu ci nie będę się wbijał, byłeś pierwszy tutaj. Ja sobie coś tu złowię, o. Na tańcioszkę. A co? To mnie będzie irytowało, już widzę, więc przełożymy bez łamania. Bez łamania. Tylko tak, o. To mi bardziej na przykład we znaki, wiesz co się dało tutaj? Był taki moment, i to jest 2, może 3 tygodnie temu, że było czyste dno. I nagle te trzciny zaczęły gubić liście. To, co jest jeszcze tutaj,
No, to pełno tego płynęło swego czasu, no.
pełno tego płynęło, pełno tego poszło do dna i w tym momencie szuranie po dnie, jakiekolwiek takie przeciąganie przynęty, u mnie to się kończyło 2 na 3 rzuty, 3 na 4 rzuty, zbieraniem tego z dna, tych liści z trzcin. I to mi strasznie utrudniało prezentację przynęty, nie? Bo jeżeli nie trafiłeś z przelotem i szurałeś po dnie, znaczy ja jeszcze na przykład na tej 3-gramowej ceburaszce, bo rzeczywiście jakby mieć tam pół grama, to może trochę lepiej by się dało, ciężko powiedzieć. Zauważacie przewagę wolframu nad ołowiem?
No.
Okej. Ale tylko pod względem takim technicznym, funkcjonalnym, czy
Przede wszystkim
w skuteczności też?
też. Przede wszystkim, no raz, że mniejszy, lepiej skupiona masa dalej leci przy tej samej wadze. Dwa, dużo twardsza
Mniejszy opór powietrza, nie? Wtedy.
też, dużo, dużo twardsza jest ta powłoka na wolframie i ona wydaje taki specyficzny dźwięk takiego klikania.
Okej.
A nie oszukujmy się, okonie lubią, jak im coś poklika, no bo są też te wszystkie metody typu Carolina i tak dalej.
Mhm. Czyli puknięcia wolframu są głośniejsze niż puknięcia ołowiu.
No,
Powiedział, że nawet puknięcia ołowiu nie ma czasami. Bo to jest jednak miękkie.
No jest miękki, ołów jest miękki.
no ale przede wszystkim to, no to prestiż wędkarski rośnie, nie? Jak ryba widzi wolfram, to pizga.
No zupełnie inaczej ryby mi brały, póki jeździłem Fiatem Bravo z 2000 roku, który się rozsypywał, no nie czarujmy się, miał tam w którymś momencie na trytytki miał połączony zderzak. Chociaż generalnie plan jest taki, że jak Kilka filmów będzie dobrze żarło, to fajna wyszła Toyota Land Cruiser teraz, nie? Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. 400 koła. Co to jest to? No mówię, trzy filmy niech zaczną żreć.
Współpracę z Toyotą.
O.
<laughs> Potrzebna mi na ryby.
Szybciej z Toytojem współpracę nawiążę niż z Toyotą. <laughs> Brzmi podobnie, ale... W końcu. Łyba. Wymiar. Ale chyba taka pojedyncza jaskółka, nie wiem czy to wiosnę czyni, czy nie. Po nowym roku będę się wybierał typowo fiderowo, nie? Chlebki jakieś tam, kombinacje tego typu.
Panie, chleb to do smalcu, a nie na ryby.
Nie ucz ojca dzieci robić, kurwa.
Nie, zajebista zajawka jest na chleb, no.
Jak się poznaliśmy, to jeszcze coś wspominałeś, że zdarzyło ci się pójść na spławik, na grunt
No. Było tak, było.
i że nawet było fajnie.
Nawet na chlebek byłem w tym roku. Raz tylko.
Panie, chleb to do smalcu, kuźwa. Tak całkiem serio to brakuje mi tego wędkarstwa. Powiem szczerze, że wszedłem w spinning, ale jest to inna metoda. Mógłbym powiedzieć nawet, że cechująca się innymi takimi wartościami wędkarskimi. To przechytrzenie drapieżnika, nie? No bo głównie spinning mówimy o łowieniu drapieżników, czyli bycie drapieżnikiem wobec drapieżnika. No i to dodaje smaczku na pewno. Natomiast nie ma drugiej takiej metody w wędkarstwie, która polega na tak wielkiej ilości szczęścia też podczas złowienia ryby. No bo powiedzmy sobie szczerze, że chodzi tutaj o to, żeby tej rybie rzucić pod pysk. Nie ściągniesz ryby, która siedzi tutaj rzucając 100 metrów w drugą stronę. W spinningu tak na dobrą sprawę możesz ty pójść. Osoba, która siedzi x lat, nie? X przerobiła przynęt, sposobów i tak. I może się zdarzyć tak, że się nałowisz mniej niż ktoś, kto był na przykład, nie wiem, kto wędkuje od roku, nie? Natomiast jeżeli chodzi o feedera, ja mówię o tym, żeby się tam nałowić i fajne efekty mieć, nie? Czy o spławik. I pójdziesz z kimś, kto ty masz kilka, kilkanaście lat doświadczenia i ktoś ma kilka tygodni, nie przebije cię. Musiałby naprawdę mieć absolutnie w chuj farta. On musi się do tego przygotować, nie? Ja nie umiem łowić, panie.
My jak widać.
To jedno, co słyszeliście, to ja z chaty ją wziąłem.
My jak widać też nie
<laughs> Z chaty wziąłem tę rybę. Nie no, jedna się tak, wiesz co, na pocieszenie trafiła, żeby jednak... No wszechświat chce mi powiedzieć, gościu, kurwa, wychodź z tej chaty jednak. A co ciekawe, ja nie siedzę przed telewizorem, jak siedzę w chacie, nie? Fajną gierkę nam Mikołaj przyniósł, rodzinnie. Ogólnie jest od 7 roku życia, a kiedyś od 2 do 4 graczy, kiedyś był taki serial Było sobie życie.
No.
Taki naukowy, biologia i odnośnie organizmu człowieka.
O organizmie.
No i w tej gierce masz 4 układy. Oddechowy, krwionośny, nerwowy i trawienny. W chuj pytań, tylko możesz sobie wybrać z kategorii czy łatwe, czy trudne, czy ilustrowane. Jakieś tam szanse, pechy, że tutaj nie umyłeś zębów, tracisz jakąś tam kolejkę, albo pomogłeś koledze coś tam opatrzyć ranę, to coś tam wygrywasz. Ale w pizdu takich fajnych rzeczy, pytań takich, no, z czego składa się ucho, albo jak, za co są odpowiedzialne nerki, albo coś tam jeszcze i normalnie pykamy z dziewczynami. Kończysz nierówną walkę na dzisiaj? W najlepszym momencie one dopiero się odpalą, Mati.
Nie, już jak
Taki jeden gościu mi mówił, że one się dopiero odpalą.
One się ciebie boją to.
Mnie? Ja idę.
A ty w którą stronę idziesz?
Ja tu na ten mostek idę na chwilę. A ty gdzie chciałeś, Mariusz, przejść jeszcze?
Na mosty.
To co, za 3 minuty ruszamy? Tak to wygląda na tym etapie. Jeden okoń wjechał, ale na przykład Mateusz, który tam też łowi, Mariusz z Mateuszem i Mati stwierdził, że tak cienkiego dnia to jeszcze nie miał, jeżeli chodzi o takie wyjścia jesienne za okoniem. To by świadczyło o tym, że te rybki no nie są aktywne akurat. Ostatnio dosyć mocno ciśnienie poleciało do góry, pod 1040 nawet hektopaskali. Ale jeszcze tu 2-3 rzuty i później jeszcze z Mariuszem w jedną miejscówkę polecimy obadać, zanim zrobi się ciemno. Jeszcze mam nadzieję, że jakaś rybeczka wyjedzie póki co. Też tak towarzysko, a przede wszystkim wyjście z chaty. 3 dni siedzenia w domu. W końcu gdzieś tam można wyjść troszeczkę, połazić. Tej, to co ty chcesz tam zobaczyć jeszcze? Pod tym? Pod tymi mostami?
Największą bzdurą jest fakt, że się na offsecie ryby nie zapinają, nie? No to też jest taki, wiesz, wędkarski mit. I
Nie, nie, ja nie dlatego nie łowię na offsecie, że się ryby nie zapinają. Tylko dlatego, że Nie lubię tych łatwych technik, nie?
Tych łatwych technik, no. Dobre, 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 no.
Ja do tej pory nawet nie łowiłem tak lekko, ze względu na to, że po prostu
Trudniej było. To ma to sens.
naprawdę idzie się tak nałowić, nie? To jest pierwsza zima, pierwsze moje efekty takie powiedzmy listopad, grudzień, gdzie wychodzę i łowię rybę. I tak naprawdę co wyjście, nie? Ja miałem po kilkanaście pustych przebiegów i to wszystko w związku z tym, że teraz bym wyszedł na przykład nad wodę i pizgał 10 albo 12 centymetrowym kanibalem, nie? I owszem, też się może zdarzyć, nie?
Jasne, kurwa, że wszystko się może zdarzyć.
Natomiast powiem szczerze, że nie wiem, czy nie szybciej tego szczupaka złowię na tą kurwa tantę 6,5 cm, nie?
Riperka, który będzie miał z 8 cm i sandaczyk, panie, sandaczyk.
Też nie zdejmuję, ale... Do miłego, na razie. Warta we mgle, Mozrocha we mgle. Wiesz co, ja chciałem obadać właśnie tutaj te miejscówy po lewej. Podczepiony. Postaram się nawet nie ten. O, czapla leci. Ale ładna. Czapla, ale cię zobaczyła. 28 grudnia. Jeden okoń jak najbardziej poprawnie wyjechał, wymiarowy. I jeden leszcz jak najbardziej niepoprawnie wyjechał, bo zacięty za dupsko. Na pewno to, co mogę polecić, jeżeli chcecie zacząć wędkować skutecznie w takich zimowych miesiącach. Oczywiście nie jestem żadnym znawcą jeszcze, ale widzę, w którą stronę należy pójść, żeby zwiększyć sobie to prawdopodobieństwo. No i należy pójść w stronę minimalizmu, delikatnych zestawów, powolnego prowadzenia, główki gramowe, dwugramowe. Ja łowię na 3-gramowych i to już jest ciężko na tę porę roku. Jeżeli ktoś ma zamiar połowić sobie okoni, popróbować, poszurać po dnie, robić te kilkusekundowe pauzy, no to zdecydowanie ta wędka CW do 5, do 6, może do 7 gramów i można próbować. Ja dziękuję za dzisiaj. Fajnie było się spotkać też nad wodą, Mariusz. Chociaż już Nie wiem, może ostatni raz w tym roku.
Ja raczej tak.
Czyli zakończenie sezonu. Idziesz tu do góry?
Wiesz co, się zastanawiam, czy jeszcze nie rzucę dwa razy tam.
To idziemy.
<laughs> To tam.
To jeżeli się coś jeszcze wydarzy, to zobaczycie. Jeśli nie, dzięki za odwiedziny. Warto wyjść z domu zawsze. A tym bardziej jak się długo siedziało przez kilka dni, tak jak teraz w święta. Nie przedłużam, dzięki za odwiedziny. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.